Witajcie kochani. Dobra ciotka dzisiaj w charakterze mokra Włoszka. Trochę mnie złapała ulewa, kiedy tu do Was szłam. Za co niniejszym przepraszam, że tak, ale nie mam możliwości tutaj pojawiać się i rozmawiać z Wami w każdym dowolnym momencie mojego dnia, więc wybaczcie. Dzisiaj chcę z Wami rozmawiać o takim zjawisku, które właściwie jest znane od początku epidemii, natomiast było wysoce tajemnicze. A mianowicie, że osoby cierpiące na cukrzycę, zwłaszcza cukrzycę typu drugiego, ale nie tylko, ich jest po prostu więcej w populacji, <laughs> więc to jest łatwiej zaobserwować, tak? Cukrzyków typu pierwszego jest, jest znacznie mniej. Przypominam, cukrzyca typu pierwszego to insulinozależna, tak zwana młodzieńcza, a cukrzyca typu drugiego to tak zwana cukrzyca choroba cukierników, tak zwana starcza. One mają różne przyczyny molekularne, natomiast efekt dla pacjenta jest ten sam, czyli poziom glukozy mu szaleje we krwi i bywa, że jest bardzo wysoki, co niszczy organy, bo komórki żyją z glukozy i bardzo ją lubią jako materiał do życia, do spalania, jako brykiet do palenia w swoich koksownikach, natomiast niespecjalnie dobrze sobie radzą z jej zalewem. A ponieważ w naszym organizmie wszystko i tak zostanie najpierw przerobione no, na glukozę lub jej bezpośredni, bezpośredni produkt, czyli pirogronian, no to fakt jest taki, że od tego nadmiaru bardzo boli głowa. Mózg umiera pierwszy. Więc zaobserwowano i dzisiaj wiadomo, że z takich badań, które przeprowadzono w Szkocji, z takich badań, które przeprowadzono w Emiratach Arabskich na początku, w zeszłym roku praktycznie, na wiosnę zeszłego roku, wiadomo, że zarówno częstość pobytu na ojomie pacjentów z cukrzycą versus pacjentów bez cukrzycy w tym samym wieku, bo to można tutaj porównoważyć te, te, te grupy obserwowane, czyli jakby nie sama starość wystarczy. Cukrzyca jest złą chorobą towarzyszącą, ponieważ ludzie, którzy mają cukrzycę, troszkę podobnie jest w kwestii osób z nadciśnieniem i osób z ciężkimi dysfunkcjami nerek, więc te osoby, one w tym czasie, kiedy szczepionka nie była dostępna i nie mogły się szczepić, one trzy, trzy i pół raza częściej trafiały na ojom i trzy, trzy i pół raza częściej umierały niż osoby w podobnym wieku, ale bez tych chorób towarzyszących, czy bez jednej z nich i tak dalej. Więc pamiętamy, że kwestię chorób towarzyszących mieliśmy odmienioną przez wszystkie przypadki w mediach. Ja tylko przypominam, że osoby, które cierpią na te choroby towarzyszące, to naprawdę powinny się zaszczepić i zaczyna się na to robić już trochę za późno, bo ta czwarta fala się zbliża. Więc my mamy w Polsce taką sytuację. Ja poszukałam danych statystycznych dla Was, żeby tu nie być gołosłowną. Proszę bardzo.
Bo cukrzyca typu drugiego również funkcjonuje z otyłością i czy jest jej następstwem niejako, jest chorobą towarzyszącą otyłości. Zwracam Waszą uwagę, że otyli bywają ludzie starsi, ale również ludzie młodsi. Więc to, że się ludzie powyżej sześćdziesiątego roku życia w Polsce jeszcze nie zaszczepili w takim procencie jak wszędzie indziej w Europie Zachodniej, do której aspirujemy, czy należymy, czy różni ludzie mają różne mniemanie na ten temat, wysokie na ogół, to, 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 to jest mocno skandaliczne, ale to też pokazuje problemy z dotarciem do tych ludzi, zarówno z informacją o szczepieniu, jak i z samą szczepionką, tak? Bo nie wszyscy oni są chodzący, funkcjonujący, nie wszyscy mają samochody, rodziny, żeby ich zabrały tam, gdzie trzeba. Nie wszyscy znajdują się w domach opieki, gdzie ta akcja była prostsza. Innymi słowy, moim zdaniem, ale to jest moje zdanie, takich waksibusów bardzo, bardzo, bardzo zabrakło, zwłaszcza żeby pojechały do małych wsi i żeby poszły te pielęgniarki, nie czekały, aż ktoś do mnie przyjdzie albo ktoś kogoś przyprowadzi, tylko te ekipy szczepiące powinny po prostu, przepraszam za porównanie, jak świadkowie Jehowy, pójść od domu do domu, do ludzi starszych. Gmina ma listę takich osób, które są pod opieką ośrodka pomocy społecznej i dolnie i tak dalej, okręgowego czy, czy gminnego, i po prostu dojść do nich, dotrzeć do nich. Ale to jest na marginesie. Więc jakie mamy dane z Polski? Proszę Państwa, ostatnie takie dane pełne są z dwa tysiące szesnastego roku, więc w dwa tysiące szesnastym roku wśród osób powyżej dwudziestego roku życia pięćdziesiąt trzy procent kobiet, ponad połowa, i sześćdziesiąt osiem procent mężczyzn miało nadwagę. To jest kliniczny termin. Nie, że tu, ma, tu mam, ja mam nadwagę. Należę do tej grupy. Tak? Zaś dwadzieścia trzy procent kobiet, nie z tych pięćdziesięciu trzech procent, po prostu dwadzieścia trzy procent kobiet i dwadzieścia pięć procent mężczyzn było otyłych. To jest znowu kliniczny termin, który oznacza bardzo dużą nadwagę. Nadwagę, która jest źródłem wielu groźnych chorób układu kostnego, układu serc naczyniowego, układu pokarmowego i tak dalej. Teraz, <clears throat> w tym samym mniej więcej czasie w Polsce było trzy i pół miliona osób chorych na cukrzycę. Tak typu pierwszego, drugiego, również typu trzeciego C, ale to jest na osobną rozmowę, czy to się zdiagnozuje. Jedna trzecia z nich, czyli ponad milion, w ogóle nie była zdiagnozowana, czyli jest zupełnie nieleczona. Bo którąkolwiek z cukrzyc się nie zdiagnozuje, tak, czyli diagnozujemy insulinooporność, tak, zaczynamy zażywać leki, które pomagają naszemu organizmowi utrzymać poziom cukru we krwi na stałym, yy, czy stężenie cukru we krwi na stałym poziomie. O, tak to trzeba ująć. Jeśli nie jesteśmy zdiagnozowani, no to nie bierzemy tych leków, więc ta, ten cukier, czy my to wiemy, czy my o tym nie wiemy, nam skacze i niszczy nam organizm.
Nie mówimy tu o starcach wyłącznie, nie mówimy tu o osobach po, w wieku poprodukcyjnym. Nie bawimy się tu w Janusza Korwina-Mikke i innych jego kolegów młodszych, którzy z pełną siebie dezynwolturą opowiadają, że, że tak, choroba starców. Nie! W Polsce to młodzi ludzie są bardziej otyli niż starzy. Że ujmę to tak po prostu, może wtedy ktoś to usłyszy. Yy, autentycznie tak jest, że epidemia otyłości w Polsce dotyczy dzieci. My dzisiaj mamy poziomy cukrzycy typu drugiego nie jak Francja, nie jak Włochy, które zawsze były takim liderem w Europie, jak U S A. I ludzi z tak olbrzymią otyłością, jakich się obserwowało na ulicach amerykańskich dużych miast i małych miasteczek, jest w Polsce dzisiaj tyle samo. Co, co dziesiąty y, y, człowiek, za, wpadamy w sytuację, w której co dziesiąty człowiek ma cukrzycę typu drugiego w Polsce, wie o tym czy nie. Co dziesiąty. I to są czasem dzieci. Proszę bardzo, nadwagę miała co piąta dziewczynka i niemal co trzeci chłopiec, zaś pięć procent dziewcząt i trzynaście procent chłopców było otyłych. W tym dwa tysiące szesnastym, a y, od tego czasu zrobiliśmy tylko duży krok naprzód, że się tak wyrażę. Jeśli chodzi o cukrzycę, dwa i pół procent rocznie rośnie częstość występowania. Nie o dwa i pół procent, tylko, tak, rozumiemy? Właśnie, rachunek na procentach. O trzy więcej, trzy razy więcej. Nie radzimy sobie z tym. Okej. Czyli yy, problem narasta, a yy, wrażliwych osób przybywa, bo przed COVID i pokazuje, że ci ludzie są bardzo narażeni na a zgon z powodu COVID, ciężkie przechodzenie tej choroby. I teraz jak człowiek jest otyły, no to w ramach bycia na ojomie covidowym, gdzie trzeba na przykład go przewrócić na brzuch, bo tak się łatwiej oddycha, niezależnie od tego, czy się komuś to podoba, czy nie. I pokazywanie tych chorych, że nie leżą na plecach, tylko na brzuchu pod respiratorem, tak mają robić. Nie dyskutujmy z lekarzami, oni na tym zęby zjedli, wiedzą, jak ludziom pomagać. I nie śmiejmy się z czegoś, czego nie rozumiemy, bo to jest żałosne. Ale jest ciężko takim pacjentem, jest nim ciężko, pielęgnować go jest ciężko, bo muszą iść trzy pielęgniarki, a nie jedna do takiego pacjenta. Taka jest prosta prawda.
I niezależnie od tego, jak dobrze umieją, <laughs> przepraszam za wyrażenie, wziąć go na swój własny kręgosłup, no to to też są tylko ludzie i na ogół kobiety. Dobra. Mamy w Polsce dwadzieścia jeden przecinek osiem miliona ludzi w wieku osiemnaście pięćdziesiąt dziewięć lat. To rocznik statystyczny mówi, nie ma o czym dyskutować. Tak jest. Tyle mniej więcej dawki szczepionki, jeśli ufać da, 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 pojedynczej dawki szczepionki, podano w tej grupie wiekowej, jeśli ufać stronie gov kropka p l, tak? Więc skoro szczepionki są minimum dwudawkowe, tak, czy tam dwudawkowe w większości, no to się oznacza, że statystycznie połowa tylko tej grupy wiekowej, osiemnaście pięćdziesiąt dziewięć, jest zaszczepiona. A istnieje wysoka szansa, że powiedzmy co dziesiąty z nich ma cukrzycę. I co teraz? Nie no, jak to mówiła jedna moja koleżanka amerykańska z laboratorium, you do the math. Tak? Czyli to, to teraz to policz. No weź, usiądź i to policz. Jak wysokie jest ryzyko tego, że niezaszczepiona osoba mająca dwadzieścia pięć lat i solidną otyłość kliniczną wyląduje w szpitalu z wariantem Delta. I my to wszyscy uniesiemy ekonomicznie na plecach. Pomijając już o noszeniu tego zdrowotnym i tak dalej. Bo to nie jest tak, że ta osoba z tego wyjdzie, będzie zdrowa jak wcześniej, nie? Dobrze. To są takie tak zwane tło. I teraz przychodzą uczeni z Ann Arbor. Takie ładne miejsce w Ameryce jest. Tam są laboratoria i instytut. I oni <clears throat> postanowili zbadać i opublikowali rzecz całą w P N A S. Ja Wam dam link do, do tej pracy. Postanowili zbadać, jak to jest, że ci cukrzycy częściej ciężko chorują, czyli lądują na ojomie i umierają, bo nie pomijamy kwestię long COVID, pomijamy kwestię, że jednak nie poszli leżeć do szpitala, tylko przebyli w domu i trzy tygodnie i nadal nie mogą dojść do siebie. W ogóle pomijmy, bo jak zaczniemy to wszystko mierzyć, to nam włosy na głowie i innych częściach ciała staną sztorcem. Po prostu, dobra, trzymajmy się od tego, że ktoś był na ojomie i umarł. Lub też był na ojomie i nie umarł. Yy, Oni zaczęli od modelu mysiego. Ja pisałam już o różnych modelach zwierzęcych COVID dziewiętnaście, rzecz nie jest trywialna. Oni pracowali w modelu mysim, więc to jest taka mysz, która jest wrażliwa na tą infekcję, bo ma ludzki wariant A C dwa.
I taka mysz, y, która ma ludzki wariant A C E dwa, może być jednocześnie y, lub nie, nie, tak? Czyli mamy dwa warianty takiej myszy, możemy sobie zrobić osiemnaście wariantów, ale ten, to laboratorium pracowało na dwóch, jednocześnie jest cukrzykiem albo nie jest cukrzykiem, bo mysz z, cukrzy-, mysz z cukrzycą typu drugiego się uzyskuje laboratoryjnie, tak samo jak mysz z otyłością i tak dalej. To są też pewne transgeniczne myszy lub pewne mutanty mysie, które sobie nie kontrolują tego, ile zjadają pokarmu, bo normalnie gryzonie sobie to kontrolują, więc nie tyją w naturze, ani nawet w klatkach. To Wam kiedyś już tu opowiadał doktor Boguszewski, że jak szczura się upija, tak, to on sobie potem nie doje. Czyli on ma wyczucie kaloryczności tego alkoholu, tego piwa, tego wina, czy tej wódki czystej, bo takie eksperymenty się robi, co się z organizmem zwierzęcym dzieje, jak jest upijany. Ale w przeciwieństwie do człowieka, który, że tak powiem, je, zagryza pod alkohol, to szczury raczej sobie ograniczają wtedy ilość spożytych kalorii, czyli mają dużo, dużo większe wyczucie, ile kalorii zjadły. I wypiły. Bo alkohole są bardzo kaloryczne. Dobra. I oni w tym modelu mysiem zauważyli, że istnieje taka, taki enzym. To są w ogóle ludzie, którzy od dawna pracują nad cukrzycą. Tak? Czyli oni, do nich COVID przyszedł jakby z drugiej strony, bo oni też są lekarzami. Bardzo często tak w Ameryce w laboratoriach naukowych jest, że to jest częściowo sta-, personel kliniczny i oni byli na tych ojomach, więc widzieli te burze cytokin, gigantyczne stany zapalne i zwłaszcza trapiące tych cukrzyków, którym nie szło pomóc, nie szło tego zatrzymać, więc zaczęli sobie zadawać pytanie, dlaczego tak jest, że my tu przeciwzapalne, a tutaj nie działa. To jest duże pytanie. Terapeutyczne. Przecież kochamy mieć lekarstwa na COVID, prawda? Yy, I nadal ich nie mamy. Tu jest jedna z odpowiedzi, dlaczego nie. Uwaga. Więc mamy tą mysz i ona ma bardzo obniżoną aktywność takiego enzymu, który się nazywa S E T B, przepraszam, S E T D B dwa, S E T D B dwa. W, w komórkach, w makrofagach, które są zaangażowane w odpowiedź zapalną, tak? Pamiętacie, że makrofagi to są takie białe krwinki, które są bardzo zaangażowane w odporność zapalną, o tym już opowiadaliśmy półtora roku temu, każdy może wrócić na YouTube do starych odcinków. I jeśli ta mysz miała cukrzycę, to było widać ten spadek tego enzymu drastyczny, a jeśli mysz cukrzycy nie miała, to zakażona kowidem nie miała tego, ten efekt nie był widoczny. No dobra, i potem wzięto krew obwodową od tych chorych na, na COVID, na ojomach, którzy mieli lub nie mieli cukrzycy i zobaczono ten sam efekt, że w makrofagach wyizolowanych z krwi, czy monocytach krwi, bo to jest mniej więcej ta sama komórka, tak jak jest w tkankach, to się nazywa makrofag, a jak jest w krwiobiegu, to jest monocyt. Więc w tychże monocytach od osób z cukrzycą, które były na covidowym ojomie, czyli były zakażone poważnie, przechodziły bardzo poważnie zakażenie SARS-CoV dwa do, do poziomu hospitalizacji i czasem zmarły, że u nich też w tych komórkach ten S E T B dwa jest, S E T D B dwa jest obniżony, a w tych komórkach tych, tych, takich samych chorych, tylko bez cukrzycy, że się tak wyrażę, nie jest obniżony. No dobra, super, więc mamy jakiś enzym. Ten enzym był tym ludziom znany, bo to są ludzie, którzy na cukrzycy zęby zjedli, tak? Od lat. To jest laboratorium pracujące nad molekularnymi mechanizmami w cukrzycy. Ten enzym ma działanie y, przeciwzapalne w tak zwanej stopie cukrzycowej. Kto ma cukrzycę albo opiekuje się chorymi na cukrzycę, ten wie. Skóra ludzi chorych na cukrzycę z, ze względów metabolicznych, czyli ich metabolizmu cukru, y, tam dochodzi do takich ran samopowstających niejako, które przypominają nieco odleżyny w swej strukturze i takiego poważnego stanu zapalnego skóry, zwanego stopą cukrzycową. To jest też związane z, z mikrobiomem, który jest na tej skórze, który właśnie zupełnie in, z innym pH się musi zmagać, więc się zmienia, ale to jest związane w ogóle z reakcjami zapalnymi, które w tych komórkach skóry zachodzą. I zauważono, że jak podnieść tym ludziom poziom tego S, S E T D B dwa, to ta stopa cukrzycowa się szybciej goi. No w modelu mysim się bada też stopę cukrzycową, także w ogóle to można wszystko zrobić na zwierzętach. I teraz, a my mamy bardzo podobny ten enzym, bo to jest bardzo stary ewolucyjnie enzym, który się niczym innym nie zajmuje, tylko tak zwanym remodelingiem chromatyny, czyli D N A jest pozwijane jakoś tam. Jeśli chcemy jakiś gen uaktywnić, żeby na jego matrycy powstawało R N A, to muszą przyjść enzymy remodelujące chromatynę, czyli rozwijające, zwijające i tak dalej, żeby pewne elementy D N A były dostępne dla pozostałych jakichś ważnych enzymów typu maszyneria transkrypcyjna, a inne były zwinięte i niedostępne. Na tym to polega. Więc to jest jeden z takich enzymów. Teraz, no to on sam tego nie robi, coś jest wyżej nad nim i coś jest pod nim, no bo on sam gdzieś tam nie biegnie i nie, nie, nie walczy z wirusem SARS-CoV dwa, tak? Więc jak go brak, to, to ten wirus szaleje i stan zapalny szaleje. To nic takiego. To właśnie w biologii nie patrzymy tak na rzeczy proste, tu efekt to to oznacza. Nie, to teraz musimy połapać te wszystkie elementy po kolei, bo to jest jakiś szlak. On ma na górze jakiś, jakiś czynnik, który pobudza jakiś receptor, ten receptor jakąś tam jakimś tam sygnałem przekazuje do, do, do informację do jądra komórkowego i to jądro reaguje na ogół jakąś tam transkrypcją, czyli jakąś tam aktywnością genów.
Ok, więc w tym wypadku, ponieważ znane było już, jak to działa w stopie cukrzycowej, więc wypróbowano dokładnie to samo, czyli, czy, czy dzieje się tak samo w kwestii COVID, yy, czyli w modelu mysim i w tych komórkach ludzkich wraz ze spadkiem tego enzymu S E T D B dwa stan zapalny rośnie, czyli to są odwrotnie, przeciwnie działające rzeczy, czyli tu spada, to wtedy stan zapalny rośnie. I teraz to oznacza, że jedną z głównych przyczyn, tak postulują ci naukowcy, burzy cytokin u cukrzyków, ale nie u innych chorych, oni będą mieli swoje molekularne mechanizmy, na jakie do tego dochodzi, byłby ten spadek tego S E T B dwa. S E T D B dwa. Teraz wiadomo, żeby regulować poziom tego enzymu, a poziom tego enzymu zależy od tego, ile będzie go transkrybowanego, tak? Czyli jego gen jest w jądrze i będzie ulegał transkrypcji, będzie produkowany. Może być produkowanego więcej lub mniej. No więc to jest regulowane przez szlak przepływu sygnałów do jądra, który jest znany jako J A K jeden STAT trzy. To jest taki dosyć popularny i w cukrzycy bardzo aktywny szlak transdukcji sygnałów z różnych sygnałów do, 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 do różnych, do różnych miejsc w jądrze komórkowym. Nie będę omawiać tu tego szlaku, bo to jest w ogóle na, na spotkanie z osobnymi specjalistami o konkretnych szlakach przekazywania sygnałów w komórce. To jest poważna nauka. Bardzo skomplikowana, bardzo wiele elementów, jakby trzeba połapać bardzo wiele elementów. Coś na, jakby trochę to jest jak, jak, jak u księdza Kitowej, trzeba won wonego, won wonego, won wonego, won wonego i powstaje kaskada, bo to jest coraz bardziej. Tak działają te, ogólnie rzecz ujmując, szlaki transdukcji. I teraz ta stopa cukrzycowa nam się goiła, jak ten enzym szedł w górę. Natomiast była gorsza, jak szedł w dół. Podobnie, a ona zależy od stanu zapalnego. Stan zapalny, burza cytokinu cukrzyków szła w górę, jak ten enzym szedł w dół. Ten enzym idzie w dół, jak jest mało interferonu beta. Bo ten interferon beta pobudza ten J A K jeden STAT trzy. W celu, żeby ten sygnał został przekazany do, do tego genu. Tak to działa. Generalnie mamy świadomość tego, że w kowid nie sam wirus nas zabija. Znaczy on przychodzi i wprowadza generalne, gigantyczne zaburzenie w działanie naszych komórek. I te nasze komórki bywają różne. Nie tylko, że w każdym układzie te komórki tam inne geny eksprymują, inne receptory na wierzchu mają, bo inaczej byśmy byli, składali się z jednych takich samych komórek i byliśmy wielką kulką złożoną z komórek takich samych. To tak wyglądaliśmy, jak byliśmy morulą. I to też nie do końca. Czyli w rozwoju embrionalnym, nie wiem, w trzeciej dobie po zapłodnieniu jeszcze tak wyglądaliśmy, a potem już tak nie wyglądaliśmy. Już nie mieliśmy równocennych komórek.
Ale i dzisiaj każda jest innocenna, każda jest inna, nie? Ale to nawet chodzi o to, że u różnych ludzi chorych na różne choroby podstawowe te komórki będą inne niż u ludzi zdrowych bez tych chorób. Jedne będą bardziej inne, inne będą mniej inne. Bo te choroby jakoś tam wpływają na tkanki, na jedne bardziej, na inne mniej. I w związku z tym, dzięki tym badaniom z Ann Arbor wiemy, jak to jest u cukrzyków typu drugiego i że im ten interferon beta być może by pomógł. To teraz trzeba zrobić badanie kliniczne, jak bardzo im pomoże. Interferon beta w Polsce jest na liście refundacyjnej, normalnie trzy tysiące kosztuje za piętnaście dawek, a tyle by ich trzeba było pewnie dać. Lub więcej, bo to jest do ustalenia, nie? trzy tysiące. No to jest i tak mniej niż to, to, to tocilizumab i inne y, przeciwciałowe, mon-, monoklonalne lekarstwa, nie? No ale okej, to nie jest proszek z kogutkiem, więc naprawdę się trzeba zastanowić. Teraz ten interferon beta być może ma, ale być może raczej nie ma terapeutycznych, nie, nie będzie terapeutycznie pomocny u innych chorych, którzy nie mają tej cukrzycy, tylko u nich ta burza cytokin albo szaleje zupełnie nie a propos, albo szaleje a propos innego schorzenia podstawowego, bo u nich to będzie inny szlak prawdopodobnie i inne pobudzenie i jakby stan zapalny może wynikać z różnych rzeczy i z działania różnych szlaków prze, prze, przekazywania sygnałów w komórce. Więc trzeba teraz zacząć, bo jesteśmy mądrzy, separować terapeutycznie tych ludzi i okaże się, że trzeba będzie inaczej leczyć przeciwko COVID cukrzyków, a inaczej nie cukrzyków, albo inaczej ludzi z nadciśnieniem. Rozumiecie to? Nigdy, moim zdaniem, nigdy, chyba że wymyślimy jakiś super przeciwwirusowy związek, który będzie naprawdę skutecznie zwalczał wirusa SARS-CoV dwa albo nie dopuszczał do infekcji w sposób bezpieczny dla nas, bo zatkać A C dwa trwale to nie jest specjalnie dla nas zdrowe i bezpieczne, albo nawet długotrwale, jeśli nie całkiem trwale. To nie będzie jednego leku przeciw COVID, dlatego że de facto ta choroba sprawia, ten wirus sprawia, że to my sami siebie zabijamy w mega przyspieszonym tempie, na ogół tymi chorobami podstawowymi, które mamy. Czyli te choroby podstawowe mają jakiś mechanizm prowadzenia do gigantycznego stanu zapalnego, jak chociażby cukrzyca ma taki mechanizm doprowadzenia do stanu zapalnego skóry, który jest nazwany stopą cukrzycową i który się leczy osobno niejako, czyli trzeba glikemię utrzymać na stałym poziomie, poziom cukru we krwi utrzymać, a jednocześnie leczyć teraz tą skórę i to szybciochem.
Bo to lubi owrzodzieć, ludziom się nogi ucina z powodu stopy cukrzycowej nieleczonej. To jest przyczyna amputacji. To nie są żarty. Jak ktoś nie wie, to go informuję. Więc tutaj był, widać, że istnieje taki, a ludzie nie chorzy na cukrzycę nie mają stopy cukrzycowej. No to ten stan zapalny jest związany z cukrzycą i ten stan zapalny wywołany przez SARS-CoV dwa w płucach, nabłonek jest nabłonek, czy to jest nabłonek skórny, czy nabłonek płucny, to to nie jest aż taka gigantyczna różnica. Więc okazuje się, że ten stan zapalny tam jest właśnie tą samą ścieżką, tą samą, ten, ten, ten sam kamień po tej samej drodze kopnął ten wirus i on się tam stoczył, robiąc rumor i czasami zabijając tego człowieka. Więc zaczynają się pojawiać przyczynki do zrozumienia, jak my mamy w ogóle budować badania kliniczne w terapii przeciw COVID, jeśli to nie jest poszukiwanie leku przeciwwirusowego, tylko jest to poszukiwanie leku przeciw COVID. Bo lek przeciw COVID to będzie lek, który w sposób bardzo skuteczny będzie hamował na samym początku lub w środku burzę cytokin u danej grupy chorych lub też yy, zakrzepicę w danej grupie chorych, bo to są dwie podstawowe przyczyny, dla których ludzie umierają na COVID. Ale różni ludzie z różnych przyczyn dochodzą do tego objawu, do tego symptomu. Różni bazalnie chorzy ludzie z różnych molekularnych przyczyn będą mieli zakrzepicę albo będą mieli burzę cytokin. Nie z tej samej, więc tego się nie da. Innymi słowy, to są tak różne kurki, że tego się jednym korkiem zatkać nie da. Dobra. Yy, innymi słowy na samo zakończenie. Zdziwię się każdemu młodemu człowiekowi, który ma insulinooporność, cukrzycę typu drugiego, dużą nadwagę i nie poszedł sobie nigdy zmierzyć, że tak powiem, krzywej cukrowej nie zrobił, więc nie wie, co ma, który się nie zaszczepił przeciw COVID. Podziwiam odwagę. Podziwiam odwagę takiego człowieka, ponieważ jego ryzyko y, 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 zgonu na COVID jest trzy trzy i pół raza wyższe niż ryzyko zgonu kogokolwiek w jego wieku innego. Tak? I jakby tym chciałabym zakończyć dzisiejsze spotkanie. Takie osoby naprawdę muszą na siebie bardzo, bardzo, bardzo uważać i lepiej by było, żeby były zaszczepione bardzo, bardzo dawno temu. Ponieważ żeby wytworzyć taką stabilną odporność poszczepienną, to trzeba poczekać minimum miesiąc. Czyli dwa tygodnie po pierwszej dawce, dwa tygodnie po drugiej dawce. Między dawkami jest ten, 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 ten czas pomiędzy dawkami, tak? W różnych szczepionkach on bywa trochę różny, ale jakby nie było, nagle się okazuje, że co najmniej dwa tygodnie po drugiej dawce Robimy się bezpieczni. Więc to jest, to trzeba się było na początku wakacji szczepić, żeby dzisiaj przed tym y, y, szokiem delta, y, przed tą falą, która przychodzi w Polsce, się właśnie zaczęła, żeby się, y, czy do, dobrze się rozwija, y, brawo dla tej pani. Y, będą tacy surferzy, co na tej fali po prostu utoną. I tym bardzo nieoptymistycznym akcentem, bo ja się z tego nie cieszę, ja nad tym płaczę. Kończymy to spotkanie. Dziękuję.